Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na ubieranie choinki, e, takie wspólne, wiecie, żeby było fajnie, klimatycznie i świątecznie, e, bo nadal stoi tylko w samych lampeczkach. Niestety nie udało mi się znaleźć czasu w ostatnich dniach, e, więc dopiero dzisiaj się za to zabieram. No i mamy wieczór. I co? Nie chcę po prostu, wiecie, ubierać jej na raty, więc stwierdziłam, że dobra, zostawię to na wieczór i sobie na spokojnie ubiorę. Więc dziś jest ten wielki dzień, ubieramy choinkę. Tutaj mam moje pudła z ozdobami, więc zaraz sobie je wyciągniemy. A tutaj mam też jeszcze takie gałązki, które sobie wpycham na początku właśnie w choinkę i one mi dają świetną bazę do dalszego dekorowania. One mają na sobie mnóstwo brokatu, więc później jest dużo sprzątania, ale robią naprawdę taki efekt wow. I wydaje mi się, że właśnie same bombki wyglądają troszeczkę tak pusto. Ja nie zakładam łańcuchów, więc te gałązki dodają mi takiego fajnego efektu. Teraz te gałązki wkładam sobie w choinkę. Oczywiście na razie sobie tak tylko wkładam, a później będę patrzeć, ile mam, bo z tego co pamiętam mam ich za mało i w razie czego poprzekładam, żeby były mniej więcej tak, wiecie, fajnie rozłożone. I to są zwykłe gałązki, które są sprzedawane do bukietów.
Teraz sobie zobaczmy tutaj na bombki. Jakie mamy? Tutaj mamy mój szpic na choinkę. Szczerze mówiąc, mi się nie podoba. Kupiliśmy go jakoś na ostatnią chwilę, po prostu żeby jakikolwiek był. Nie do końca mi pasuje do moich ozdób, no ale chyba w tym roku też właśnie z nim zostaniemy, bo nie znalazłam nic ciekawszego. Myślę, że może najpierw sobie te wszystkie bombeczki powyciągam, a później będę je wieszać, bo kurczę, tak każdą wyciągać po kolei to będzie na pewno dłużej. Ale zobaczcie, jakie mamy właśnie piękne takie szklane. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zaraz sobie zobaczę. O, takie piękne szklane. Bardzo mi się podobają. Mamy dużo właśnie takich, że szkło jest dookoła i coś jest w środku. Zaraz Wam pokażę jeszcze inne.
Dobry, dzień dobry, witam się z Wami następnego dnia rano. Jak widzicie, udało mi się wczoraj ubrać choinkę, więc jestem bardzo zadowolona, że w końcu się udało. Było to trudne, bo kilka dni się za to zabierałam i nie udało mi się, aż w końcu nastał ten piękny dzień. Jedyne, co mi zostało, to posprzątanie. Wszędzie jest pełno brokatu, bardzo dużo. Wszystko się po prostu sypie niesamowicie, chociaż um, psikałam sprayem, um, lakierem do włosów, ale niestety i tak to się wszystko obsypuje, yy, więc zostało mi odkurzanie. Nie chciałam tego robić wczoraj, no bo oczywiście, żeby nie obudzić Wiktorii i sąsiadów. Teraz pokażę Wam moje ulubione bombki, bo takie też mam. Wiecie, nie każda cieszy tak samo. Ja bardzo lubię ozdoby choinkowe, więc mam takich swoich faworytów. Jednymi z moich ulubionych są te, które są okrągłe, szklane i w środku mają, na przykład tutaj jest jelonek. Jelonek? Renifer może bardziej. Nie wiem, czy to jest jelonek czy renifer. Um, I mamy jeszcze takie z choineczką w środku. Zaraz Wam też pokażę, ale nie widzę tutaj akurat żadnej. O, i tutaj mamy z choineczką. No jest przepiękne, przecudowne. Ja nie wiem, jak oni robią te bombki, że tam w środku jest coś i w ogóle, wiecie, jeszcze jest to ozdobione jakimś tam złotkiem. Wygląda to przecudownie. No, bardzo je lubię. Lubię też aniołki, bo są też właśnie piękne, szklane, zdobione. Um, dzwoneczki też mamy super. Wiecie, w ogóle szklane dla mnie ozdoby są takie mm, klasyczne i takie, jak były kiedyś na choinkach, nie? Że właśnie szkło i um, mam do tego sentyment. Te też mi się podobają, sopelki, pięknie wyglądają. E, akurat są plastikowe. Ale też moim zdaniem właśnie największy taki efekt, y, który y, robi robotę, to są właśnie te mm, złote gałązki. Dajcie znać, co myślicie. Czy też tak uważacie, czy Wam się nie podoba, czy wolicie łańcuchy. E, Jestem ciekawa, jak wyglądają u Was choinki. U nas choinka jest taka typowo złota, złoto-biała, można powiedzieć. I wiecie co, ja myślałam w tym roku, żeby dodać jakiś czerwony element i mam taką wstążkę. I zastanawiałam się, czy nie zawiązać takich kokardek w niektórych miejscach, ale nie wiem. Może później spróbuję i zobaczę, jaki da to efekt, bo brakuje mi jakiegoś takiego trochę życia w tej choince. Właśnie w tamtym roku mieliśmy taką, ale też kupowaliśmy wszystko na szybko, bo się dopiero tutaj wprowadzaliśmy. No w tym roku może byśmy coś dodali, zmienili. Ostatnio też byłam w HomeSense i udało mi się kupić kilka fajnych rzeczy, więc już Wam je pokazuję. Pierwsze to chciałam kupić sobie taki ręczniczek do powieszenia w kuchni, wiecie, przy, mm, W piekarniku i tutaj właśnie znalazłam taki, najbardziej mi się spodobał. E, tutaj są dwa, ten drugi mi się w ogóle nie podoba. Jest taki, wiecie, jakby nadrukowany, ym, ale ten jest bardzo ładny, ten motyw mi się bardzo spodobał i stwierdziłam, że sobie właśnie go kupię. E, i kosztowało trzynaście dolarów. Wzięłam sobie też, e, ręczniczki do łazienki, są tutaj dwa w komplecie. Mm, też nie znalazłam nic takiego bardzo ciekawego, e, ale stwierdziłam, że ten wzór bardzo mi się podoba. Taki, wiecie, świąteczny, choineczki, em, nie wiem, taki bardzo klasyczny mi się wydaje. I za te dwa zapłaciłam, e, piętnaście dolarów. Wzięłam też, mm, taki tutaj zestaw My First Christmas, e, i taka czapeczka świąteczna, e, i spódniczka. Chciałabym zrobić Wiktorii takie zdjęcia, no nie dokładnie takie, ale chodzi mi właśnie, żeby, em, była w takim ubranku. Nie wiem, czy w ogóle w spódniczce, ale przynajmniej w tej czapeczce, e, bo planowałam właśnie kupić czapkę. I tutaj mamy, że od, em, zera do dwunastu miesięcy i ten komplecik kosztował dziesięć dolarów. Teraz też zdecydowałam się na zakup, y, mydła w świąt-, o świątecznym zapachu. E, I powiem Wam, że jest super, naprawdę pięknie pachnie. E, I wiecie co? Mm, stwierdziłam, że to jest naprawdę świetny pomysł. Jeżeli nigdy tego też nie robiliście, e, to spróbujcie, bo naprawdę, e, daje to super klimat i jest tak, wiecie, przyjemnie, kojarzy Wam się od razu ten zapach ze świętami, mm, i się robi taka fajna właśnie atmosfera, więc, e, jeżeli jeszcze nie próbowaliście zmieniać zapachu w łazience, e, na te świąteczne, no to mm, zachęcam, polecam. Bardzo mi się to spodobało i myślę, że teraz już co roku będę właśnie kupowała nowe mydełko na święta. Zdecydowałam się na taki zestaw kubków dla taty, mamy i dziecka. E, Oczywiście Wiktoria jeszcze z niego nie będzie korzystała, ale my już w tym roku zaczniemy korzystanie z nich. Ym, Nie było nic ciekawego, żadnych ciekawych wzorów, więc stwierdziłam, że dobra, niech będą. Drogie nie były, bo kosztowały siedemnaście dolarów. Ym, No i co, myślę, że takie będą fajne. Może doczekają <laughs> czasu, kiedy Wiktoria również będzie piła z kubeczków i może właśnie wszyscy będziemy z nich korzystać. Zrobiłam jedną taką kokardkę i nie wiem, czy mi się podoba, czy nie, czy wieszać w ten sposób. Ym, chyba moja wstążeczka jest troszeczkę za cienka, e, ale jeszcze to przemyślę. E, A ja się z Wami już żegnam. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną, ubraliście ze mną choinkę e, i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!